Dlaczego nie mówimy o tym, co nas boli otwarcie? Budowa ściany wokół siebie, marna sztuka. Wrażliwe słowo, czuły dotyk wystarczy. Czasami tylko tego pragnę, tego szukam. Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać. Problemy twoje, moje, nasze boje, polityka. Choć każdy włos na głowie naszej policzony. Kto jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamień, niech rzuci. Daleko raj, gdy na człowieka się zamykam. Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.
Dobry wieczór Państwu.
Szczęść Boże.
Witamy Państwa bardzo serdecznie na pierwszej gali darczyńców Caritas Archidiecezji Lubelskiej. Dzisiejszy wieczór jest wyjątkowy. To dzięki Państwu cały ubiegły rok mogliśmy pomagać. Cieszymy się, że tak licznie odpowiedzieli Państwo na nasze zaproszenie. To dla nas ogromny zaszczyt i duma mieć takich darczyńców i przyjaciół jak Państwo.
Teraz bardzo serdecznie prosimy Jego Ekscelencję księdza biskupa Artura Mizińskiego o słowo, o modlitwę na początek naszego spotkania.
Najpierw bardzo serdecznie pragnę podziękować za to, że Państwo przybyli, skorzystali z tego zaproszenia, które wzywa nas do wielkiego dziękczynienia. Dziękczynienia za serce, bo przecież Caritas to miłość, a miłość łączy się nierozerwalnie z sercem, które chcemy okazywać innym. Caritas ma to do siebie, że jest to działanie zorganizowane, które pragnie jak największą ilość środków przy jak najmniejszym zużyciu na koszty Dać to, co zostało zebrane. Nie byłoby Caritas w takim wymiarze, w jakim mamy dzisiaj, gdyby nie było państwa, a więc tej rodziny, którą chcemy właśnie dzięki dzisiejszej gali także więzi te rodzinne zacieśniać, pogłębiać, by czuć się jedną wspólnotą, która będzie miała tę moc wewnętrzną, by dzielić się z innymi, być dla innych.
A teraz czas na dreszczyk emocji. Nie mam na myśli nagród i podziękowań, one za chwilę. Czas na finanse, proszę Państwa. Rozliczamy się za 2013 rok. Niech te liczby pokażą, jak wiele znaczy Państwa nawet najmniejszy gest, najmniejsza ofiara.
A few stolen moment is all that we share. You've got your family and they need you there. Though I try to resist being last on your list, but no other man gonna do. So I'm saving all my love for you. It's not very easy living all alone. My friends try and tell me fight a man of my own, but each time I try, I just break down and I cry.
No, dziękuję bardzo za to wyróżnienie. Cieszymy się, że tak się w naszej firmie podziało, że udało nam się podjąć decyzję i systematycznie możemy pomagać dzieciom w szkole, obdarowując ich ciepłymi posiłkami. No, mam nadzieję, że przez kolejne lata w firmie będzie się toczyło tak dobrze, że będziemy mogli pomagać jeszcze więcej. Dziękuję.
Piękna uroczystość, uważam bardzo dobry pomysł. To myślę bardzo miły gest ze strony Caritas, aby też dostrzec te firmy, te instytucje, które na co dzień angażują się w pomoc, wspierają. Więc no, przepiękna inicjatywa, ale tak naprawdę to podziękowania, tak jak już mówiłam wcześniej, należą się Caritas, bo to jest główny pomysłodawca, inicjator, organizator wielu akcji społecznych, wielu przedsięwzięć, plus to, co robi, czyli wpisuje się w te wszystkie działania, takie bym powiedziała, realizowane też przez podmioty publiczne, tak jak Urząd Miasta.
Wow. Wow.
Wrażenia mega, gdyż jestem bardzo zaskoczony wyróżnieniem, które otrzymaliśmy. Nikt z Caritasu, mimo że dużo ludzi z nami, nie sprzedał informacji, żeby się przygotować, więc zaskoczenie bardzo duże, bardzo miłe i cieszymy się, że możemy być z wami.
Bardzo pozytywni ludzie, pięknie przedstawione różne zagadnienia związane z pracą Caritasu. Przepiękna gala.
Jest super. Bardzo fajna oprawa, bardzo fajni ludzie, świetna atmosfera. Świetna gala.
Powiem szczerze, że jestem zaskoczona formatem tak wielkim, że tyle fajnych osób zaprosiliście, że artyści świetnie sobie dają radę.
Ja ich nie zachęcam, oni po prostu przychodzą, bo widzą, że są jakieś efekty, że jak jest tłusty czwartek i kiermasz, tak, no to można się w to fajnie włączyć. Później są te pieniądze przekazane, nieduże, bo nieduże, ale przekazane na coś sensownego i chyba taka prawda jest dla nich najważniejsza, że można coś zrobić i są tego efekty wymierne, wcale nie dla nich.
Na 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 na. Dłonie są krajobrazem serca, dłonie pękają nieraz jak wąwozy.
Kiedyś ktoś z pracowników Caritasu zapytał mnie, co ksiądz robi w parafii, że ksiądz ma ofiarnych parafian, zwłaszcza chętnych dodatków na rzecz Caritasu. A ja powiedziałem, po prostu nic nie robię. Nic. Bo jeśli bym zaczął coś robić, to najprawdopodobniej zepsułbym to, co robi sam Caritas.
Na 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 Na, na, na.
Dłonie są krajobrazem. Gdy pękną, wtedy w ranach wzbiera ból, ale człowiek.
Ja serdecznie dziękuję i szczerze mówiąc, jestem chyba najbardziej zaskoczony ze wszystkich osób tutaj wyróżnionych, bo <laughs> naprawdę nie zasługuję na takie wyróżnienie, ale to zobowiązuje, żeby pomagać jeszcze więcej. Serdecznie dziękuję.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
Na, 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 na. Na, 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 na.
Przyjmuję to podziękowanie w imieniu dziennikarzy TVP Lublin, bo my naprawdę jesteśmy bardzo życzliwi i otwarci dla Caritas. Chciałam powiedzieć o ludziach z Caritas. Kiedy poznałam księdza Wiesława, było to kilka lat temu, jakoś też pozwolił mi iść albo wskazał mi, myślę, że taką prostą drogę wśród wielu zakrętów w moim życiu. Kiedy od jakiegoś czasu poznałam bardzo młodych, fantastycznych ludzi. Wymienię tylko trzy osoby: Magda, Joasia, Mateusz. To chciałam wam bardzo serdecznie podziękować, że to wy nadaliście i nadajecie mojemu życiu sens. I proszę was o to, żebyście mnie nie zostawiali. Dziękuję bardzo.
Nie mów, że świat jest zły i że już nie ma sensu nic. Nie trać nadziei, głowa do góry, nie poddawaj się, bo On jest tu z nami w każdy czas. I nie pozwoli ci upaść na twarz. Więc miej odwagę i idź na świat, a dobro mnóż razy dwa, nie stój w cieniu, bądź jak geniusz, rozświetlaj każdy dzień.
Dziękujemy.
Bardzo cieszę się, że mogłam tutaj wystąpić i zaśpiewać z Łukaszem. Mam nadzieję, że wszystkim się podobało. Z tego, co widziałam, wszyscy się szeroko uśmiechali, także myślę, że było bardzo dobrze.
To, że mogę być z Caritas, to jest dla mnie naprawdę ogromna satysfakcja i zaszczyt. Mówię to szczerze, bez jakiegoś uniesienia i nie chciałabym, żeby to banalnie zabrzmiało. Naprawdę to nadaje mojemu życiu sens. Jak gala, cieszę się w ogóle, że jest gala i mam nadzieję, że ona będzie kontynuowana, więc takie były już zapowiedzi. Tworzycie dzięki też tej gali, no ale tworzycie przez cały czas łańcuch ludzi dobrych serc, rozsiewacie to dobro i to dobro później się kumuluje na końcu na gali. Warto też komuś powiedzieć dziękuję. I ja wam mówię dziękuję, Bóg zapłać.
Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. To dla mnie ogromne wyróżnienie, chociaż zdaję sobie sprawę z tego, że reprezentuję tak naprawdę pewną wspólnotę, którą tworzymy w Sawinie. I tak, chociaż ja mogłam tutaj być, słuchać tych wszystkich słów, które niewątpliwie są takim ładowaniem akumulatorów na to, by wrócić i z ogromną radością, chęcią iść i działać dalej.
Cieszę się niezmiernie, że ta gala miała miejsce. Pierwsza była to gala i bardzo potrzeba takich sytuacji i takich momentów, w których właśnie ta integracja osób, które na co dzień żyją w różnych środowiskach, mają tę samą myśl, aby swoją postawą, swoim czasem, myślą, a także materialnymi datkami służyć innym. Tej wdzięczności nigdy jest za dużo, a więc jeśli potrafimy powiedzieć sobie dziękuję, na pewno to będzie procentować także potem w ofiarności i nawet ta informacja, która wpłynęła tutaj dyskretnie o tych dziełach, które są prowadzone przez Caritas, jest bardzo potrzebna. Nie każdy, nawet jeśli sięgamy do internetu często, będzie mógł przeczytać sobie i mieć te informacje stamtąd. Tutaj to wszystko włączone w program, który stworzył, że wieczór, nawet jeśli długi, był bardzo krótki w odczuciu i z przyjemnością byliśmy razem, ciesząc się, że możemy pomagać innym.